Otyłość to choroba, to choroba przewlekła o bardzo dużej nawrotowości, otyłość, która wciąż nie znajduje rozwiązań systemowych. Pacjent z chorobą otyłościową wciąż nie ma ustalonej ścieżki swojej postępowania i zgłaszania się. W związku z tym jedynym rozwiązaniem, jakie na dzień dzisiejszy się rysuje w tych rozwiązaniach systemowych, to wizyta u lekarza rodzinnego. I dlatego Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości, żeby pomóc lekarzom rodzinnym, po prostu napisaliśmy skrócony przewodnik po zaleceniach Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości dwa tysiące dwudziestego czwartego. Te skrócone zalecenia to pięć stron krok po kroku postępowania, co zrobić z pacjentem, kiedy on wchodzi do gabinetu, jak mu tą chorobę rozpoznać, jak rozpoznać zaburzenia narządowe, jak pacjenta diagnozować, jak go leczyć, w jaki sposób komunikować o chorobie otyłościowej, no i w końcu jak monitorować wyniki. Mamy w tej chwili bardzo dobrze, dobre narzędzia, mamy bardzo dobrą farmakoterapię w połączeniu razem z metodami niefarmakologicznymi jesteśmy w stanie skutecznie tą chorobę leczyć oraz leczyć jej powikłania. Choroba otyłościowa to choroba również wielonarządowa, to choroba, która wynika z zaburzeń zarówno homeostazy energetycznej, jak i homeostazy metabolicznej, głównie metabolizmu węglowodanów i lipidów. Dlatego też lekarz rodzinny, mając takie, mając takie wskazówki postępowania, jest w stanie po prostu na każdej wizycie, kierując się tymi wskazówkami, skutecznie prowadzić terapię pacjenta z chorobą otyłościową.